Wyobraźmy sobie sytuację, że Amerykanie swoim największym wrogom, czyli zatwardziałym dżihadystom, dają wikt, opierunek, miejsce do spotkania i opiekę stomatologiczną. Brzmi wydumanie? No nie do końca, bo jak wiemy, na ziemi dzieją się rzeczy, których się, o których się filozofom nie śniło. Dzisiaj opowiem o miejscu, które określa się mianem Uniwersytetu Al-Kaidy. Zapraszam. Gdy mówimy o amerykańskim więzieniu w Iraku, to oczywiście pierwsze skojarzenia to Abu Ghraib. To amerykańskie więzienie pod Bagdadem zyskało ponurą sławę ze względu na ogromne nadużycia, do których tam doszło. W dwa tysiące czwartym roku świat ujrzał zdjęcie, na których amerykańscy żołnierze dopuszczali się czynów iście barbarzyńskich na irackich więźniach. Były tam sceny tortur, bicia i po prostu upokarzania więźniów, co spowodowało, że o placówce dowiedział się cały, cały świat. E, możecie też kojarzyć placówkę Camp Cropper, w której ostatnie miesiące spędził były prezydent Iraku, czyli Saddam Husajn. O miejscu zwanym Camp Bucca wiadomo już w tej chwili nieco więcej, ale w momencie, kiedy, kiedy było aktywne, nie mówiło się o nim praktycznie w ogóle. A szkoda, bo dzisiaj to właśnie miejsce określa się mianem Uniwersytetu Al-Kaidy. Więzienie Camp Bucca znajduje się na południu Iraku, w pobliżu miejscowości portu Umm Kasr. E, ci z Was, którzy interesują się historią Iraku, na pewno znają tą naz-, tą nazwę, e, ponieważ w momencie, kiedy zaczęła się amerykańska inwazja na Irak w dwa tysiące trzecim roku, to było pierwsze miejsce, które należało zdobyć. To było miejsce strategiczne, ponieważ tam znajdu-, znajduje się port. I właśnie zdobycie tego portu w stanie nienaruszonym było tak niesamowicie ważne, żeby potem dostarczyć, żeby potem umożliwić, a, płynne dostawy dla wojska amerykańskiego. E, co ciekawe, ci z Was, którzy interesują się, a, polskimi wojskami specjalnymi, też kojarzą ten port, ponieważ, e, jedną z jednostek, który, która zdobywała ten port, była jednostka wojskowa dwadzieścia trzy zero pięć, czyli Grom. Camp Bucca jest zlokalizowany w pobliżu tej miejscowości. On działał między latami dwa tysiące trzecim a dwa tysiące dziewiątym. Przez ten czas przez więzienie przewinęło się sto tysięcy osadzonych. W szczytowym momencie działalności w dwa tysiące siódmym roku jednorazowo było tam nawet dwadzieścia sześć tysięcy więźniów. Więźniowie byli podzieleni według kor-, kolorów. E, zwykli więźniowie, e, nosili albo pomarańczowe, albo żółte uniformy. Czerwone były przeznaczone dla tych, którzy popełnili jakieś przestępstwa w więzieniu, z kolei zielone dla tych, którzy mieli długie wyroki. Więzienie było podzielone na kwartały. W jednym kwartale najczęściej przebywało około tysiąca osób.
Założenie było takie, żeby nie mieszać szyitów z sunnitami, po to, żeby uniknąć konfliktów czy jakichś sytuacji niebezpiecznych. No, okazuje się, że te środki ostrożności były absolutnie niewystarczające. Nazwa Camp Bucca pochodzi od nazwiska amerykańskiego strażaka, który wsławił się bohaterstwem podczas akcji ratowniczej po zamachach na World Trade Center. Więzienie Camp Bucca było bardzo trudne do ochrony i do utrzymania. To był trudny, pustynny teren, to po pierwsze, a po drugie to więzienie było przepełnione praktycznie zawsze. Więźniowie wzniecali bunty, dochodziło do zamieszek, dochodziło do ataków na strażników. Więźniowie także co jakiś czas uciekali. Były też ucieczki, które oczywiście zostały udaremnione. Między innymi odkryto tunel, który więźniowie zdążyli wykopać, żeby dostać się na wolność. W przypadku więzieniu, więzienia Camp Bucca bardzo ważne było, było też, był też fakt, że tam brakowało specjalistów. Specjalistów mówiących po arabsku i to była olbrzymia bolączka armii amerykańskiej podczas tamtej inwazji. Przed inwazją oszacowano, że trzeba będzie przesłuchać kilkadziesiąt tysięcy osób. Szacowano, że będzie potrzeba ośmiuset pięćdziesięciu tłumaczy znających język arabski i znających odpowiednie dialekty. Armia amerykańska wtedy dysponowała tylko siedemdziesięcioma takimi osobami, no i wiadomo było też, że nie wszyscy mogą polecieć do Iraku. W przypadku Camp Bucca brak tych specjalistów był naprawdę niesamowicie brzemienny w skutki. Co ważne, w przypadku Camp Bucca warunki tam panujące były określane jako całkiem niezłe. Co prawda w źródłach możemy znaleźć też informacje o pewnych nadużyciach, o tym, że więźniowie nie mieli dostępu do odpowiednich ilości wody, że byli narażeni na trudne warunki atmosferyczne. Mimo wszystko wiele też jest świadectw tego, że tam nie było tak źle. Więźniowie, którzy już doświadczyli pobytu w placówkach podobnych w Iraku czy w Jemenie, widzieli znaczącą różnicę. Także ci osadzeni, którzy byli przetransportowani z Abu Ghraib, też mówili potem, że naprawdę jest bardzo duża różnica między warunkami w Camp Bucca a tym, co mieli pod Bagdadem. Co ciekawe, byli więźniowie, którzy popełniali specjalnie przestępstwa bądź wykroczenia tylko i wyłącznie po to, żeby się w Camp Bucca znaleźć. Nie robili tego ze względu na te świetne warunki, ale na absolutnie doborowe towarzystwo. W więzieniu Camp Bucca lądowali bardzo różni ludzie. Ten przekrój jest naprawdę ogromny. Z jednej strony to byli islamscy radykałowie. To byli różnego rodzaju bojownicy, członkowie milicji religijnych czy innych grup zbrojnych, którzy walczyli z Amerykanami.
To byli także byli żołnierze oraz byli funkcjonariusze armii Saddama Husajna. Poza tym tam po prostu lądowali ludzie, którzy z jakiegoś powodu wyglądali podejrzanie, albo których należało z jakiegoś powodu odseparować od społeczeństwa. A stąd ten przekrój był bardzo duży. Co ważne, w żaden sposób nie zwrócono uwagi na fakt, że część z tych więźniów to byli islamscy radykałowie, ale część z nich to byli ludzie zupełnie neutralni poglądowo. Oni wszyscy zostali wsadzeni razem, co powodowało, że ci ludzie, którzy byli umiarkowani w poglądach, pod wpływem bardzo radykalnych tez, bardzo szybko się radykalizowali, więc Camp Bucca stało się wylęgarnią ekstremizmu. Człowiek, który opuszczał Camp Bucca, był już bardzo mocno zradykalizowanym dżihadystą. W więzieniu funkcjonowali radykalni imamowie, którzy nauczali islamu w tej najbardziej radykalnej, najbardziej konserwatywnej wersji. Jako że czterdzieści, pięćdziesiąt nawet procent osadzonych nie potrafiło czytać, niejednokrotnie taki zradykalizowany imam czy inny przywódca był jedynym źródłem wiedzy, no i takich osadzonych było dużo łatwiej radykalizować. Druga ważna kwestia. W tym więzieniu spotykali się bardzo różni ludzie, ale wspólnym mianownikiem ich działań była niechęć do Amerykanów. Oni mieli mnóstwo czasu, żeby ze sobą porozmawiać, żeby się poznać, żeby wspólnie planować, żeby wymienić się doświadczeniami. Mieliśmy bardzo silnie zmotywowanych ideolo-, ide-, ide-, ideowo bojowników, a z drugiej strony mieliśmy świetnych specjalistów, którzy lata służyli w armii Saddama. Oni mieli wiedzę, oni mieli know-how, mogli się wymieniać, mogli wspólnie snuć plany, planować, ba, uczyć się robienia bomb. To wszystko działo się pod okiem amerykańskich strażników, którzy, no co prawda widzieli rozmawiających więźniów, ale nie mieli bladego pojęcia, o czym oni rozmawiają, bo rozmawiali po arabsku. Znalazłam wywiad, w którym jeden z ludzi, którzy kiedyś byli osadzeni w Camp Bucca, mówił, że był świadkiem sytuacji, kiedy właśnie osadzeni wzajemnie tłumaczyli sobie, jak robić improwizowane ładunki wybuchowe, tworzyli rysunki, schematy, a wszystkiemu przyglądali się amerykańscy żołnierze, absolutnie nie mający świadomości, co się dzieje. Więc z jednej, z jednej strony Camp Bucca było takim miejscem, gdzie wykluwał się radykalizm. Było miejscem spotkań, spotkań ludzi, którzy mieli wspólny cel. Ale weźmy też taki bardzo praktyczny cel. Tych kilkudziesięciu mężczyzn nie miałoby okazji spotkać się tak po prostu na spotkaniu w Bagdadzie. Byłoby to zbyt niebezpieczne. W Camp Bucca warunki były idealne, ale dochodzą też takie praktyczne kwestie. W czasie nasilenia, takiego największego nasilenia walk w Iraku, gdzie było bardzo łatwo zginąć. Taki człowiek mógł zginąć albo bezpośrednio w walce, albo od bomby na straganie podczas robienia zakupów na, tar- na targu. Oni byli jakoś w jakiś sposób chronieni.
Mieli bezpieczne miejsce, jedzenie, niejednokrotnie warunki lepsze niż w rodzinnej wsi, mogli bezpiecznie przetrwać ten czas największych, największych bojowych niepokojów, nie zginąć i planować, knuć i w bardzo istotny sposób zmienić oblicze Iraku. Co ciekawe, mówi się też, że w przypadku tego akurat obozu i tych działań kluczowe okazały się elementy garderoby, a właściwie bielizna, ponieważ osadzeni na gumkach od majtek zapisywali kluczowe informacje. Czasami były to numery telefonów, czasami e, pseudonimy, czasami nazwa wsi, z, których pochodził, z której pochodził odpowiedni człowiek, także po wyjściu na wolność e, od razu było wiadomo, z kim się, z kim się skontaktować. E, oczywiście były plany e, reform te, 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 tego więzienia. One się zaczęły wraz z nowym komendantem w dwa tysiące siódmym roku, ale można powiedzieć, że mleko już się rozlało, że ten proces, który został rozpoczęty w Camp bucca, te znajomości, które zostały wtedy zawarte, zaważyły na przyszłości nie tylko Iraku, ale całego Bliskiego Wschodu. I to, że Irak i Syria zapłonęły kilka lat później, to jest właśnie pochodna tego, że w Camp bucca spotkać się mogli bardzo różni ludzie o bardzo różnych umiejętnościach, korzeniach ideowych, ale którzy mieli, którzy mieli jeden wspólny cel. W Camp bucca przebywali między innymi Abu Muhammad al-Adnani, czyli rzecznik organizacji Państwo Islamskie, Abu Muslim al-Turkmani, czyli zastępca przywódcy organizacji Państwo Islamskie, Hadji Bakr, ważny dowódca ISIS w Syrii, Abu Abdulrahman al-Bilawi, czyli dowódca odpowiedzialny za zajęcie przez ISIS Mosulu. Abu Ayman al-Iraki to był inny ważny bojownik i dowódca, a także Abu Muhammad al-Juliani, który, two-, który tworzył struktury Al-Kaidy w Syrii, znane potem jako Jabhat ad-Nusra. Ale co najważniejsze, w Camp bucca przebywał także Abu Bakr al-Baghdadi, czyli późniejszy kalif Ibrahim, przywódca ISIS. ISIS, Państwa Islamskiego, czyli tej organizacji, która początek wzięła właśnie z Al-Kaidy. Szacuje się, że wśród dwudziestu pięciu najważniejszych osób w organizacji Państwo Islamskie siedemnaście przeszło przez obóz Camp bucca. Historia ma to do siebie, że lubi się powtarzać i ona się powtarza w tej chwili w Syrii. W najbliższych odcinkach na kanale Anatomia Zamachu opowiem o warunkach panujących w obozach takich jak Al-Hol czy Al-Roj. Zapraszam.